Z kamerą gminę Cegłów, do której już niebawem trafią ogromne unijne środki. Do tej pory udało się zmodernizować oczyszczalnię. Teraz dzięki pieniądzom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego rozbudowana zostanie sieć wodno-kanalizacyjna. I jak tu się nie cieszyć, pytają mieszkańcy i wyli-, wyliczają inne miejsca, które już za kilka miesięcy odzyskają dawny blask.
Dużo tu małych gospodarstw rolnych. Jedna trzecia powierzchni gminy to lasy. Cegłów jest jednak znany nie tylko na południowo-wschodnim Mazowszu. To tu, w kościele zbudowanym w stylu gotyku mazowieckiego, od czterech stuleci jest ołtarz autorstwa Lazarusa, ucznia Wita Stwosza. Co jeszcze wyróżnia stolicę tej rolniczej gminy?
Mamy teraz bibliotekę gminną, która posiada bardzo dużą zawartość książek mądrych. Teraz słyszałam, że właśnie ma być coś otwarte na tam przy rondzie.
Przy rondzie to wyremontowany przy udziale środków unijnych budynek, który będzie pełnił funkcję Domu Kultury.
Cieszy oko i dzięki właśnie środkom prowowskim poprawia wizerunkowo również nas, naszą gminę. No, należy wspomnieć, że planujemy modernizację targowiska gminnego. Tu też środki otrzymaliśmy właśnie z działania P R O W.
Modernizacja targowiska gminnego rozpocznie się już w przyszłym roku.
Ta kwota dofinansowania również opiewa na prawie, prawie milion złotych i zapraszam Państwa z wizytą za, za rok.
Bo teraz wygląda tak, a będzie prezentować się tak. W soboty, w dzień targowy, do Cegłowa ciągną rolnicy i kupcy z całego powiatu. Plac targowy widoczny jest z pociągu. A to woda z oczyszczalni, największej jak dotąd inwestycji ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Kosztowała około dwa i pół miliona brutto, dofinansowana w siedemdziesięciu pięciu procentach.
Zwiększyliśmy moc przerobową oczyszczalni dwukrotnie. Jej moc obecna to pięćset metrów sześciennych ścieków na dobę.
Dzięki rozbudowie tej oczyszczalni można powiększyć sieć wodociągową i kanalizacyjną. Gdy do Cegłowa dopłyną kolejne środki z P R O W dwa tysiące siódmy dwa tysiące trzynasty, powstaną przyłącza w Wiciejowie i Wólce Wiciejowskiej oraz rozpocznie się budowa sieci kanalizacyjnej w Cegłowie i zostanie zakupiony wóz asenizacyjny. Koszt inwestycji to ponad sześć milionów złotych, z tego prawie trzy miliony złotych to środki unijne. To najwyższe dofinansowanie, jakie otrzymała ta gmina w swej samorządowej historii.